Polscy ligowcy w dobrych nastrojach wrócą ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Po pierwsze, że no w styczniu rozgrzali swoje kości, gdzie w Polsce no teraz, jak sami wiecie, są minusowe temperatury, więc pogoda nie sprzyja grze w piłkę. Także nasi pupile wyjechali na Bliski Wschód, tam gdzie jest cieplutko, trawka zielona, więc można fajnie grać sobie w piłkę. Po meczu z Norwegią, który wygrali 3-0, w drugim meczu dziś 1-0 z ligową Mołdawią, można powiedzieć. Bardzo dobrze. Mecz praktycznie bez większej historii. Tak samo jak ten z Norwegią. Co tu można dużo więcej powiedzieć? Paweł Brożek. Znaczy, o właśnie, gol strzelony przez Pawła Brożka. No to zadziwiające. <laughs> Bo mnie się wydawało, że Paweł nie chciał tego gola strzelić i praktycznie się nie cieszył z niego. No ale to takie tylko moje odczucie. Właśnie, pokazują teraz, mecz się zakończył. Wynik, ale uciekł. O, to jacyś kibice, którzy chyba miejscowi poszukiwacze złóż ropy naftowej, którzy wyjechali z Polski. Dobra, mniejsza zresztą. Myślę, że te dwa mecze sparingowe nic nie dały selekcjonerowi. No ale to już taka polska tradycja, że reprezentacja ligowa wyjeżdża sobie na początku roku do ciepłych krajów, no i tam rozgrywa mecze z innymi ogórkami. Czekamy na mecz ze Szkocją, gdzie już będzie pełny, silny skład polskiej reprezentacji. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!